Olsztynecki Jarmark Wigilijny to już wieloletnia tradycja. W tym roku wydarzenie odbędzie się dokładnie w niedzielne południe. Na dobry początek mieszkańcy gminy i goście zaproszeni są do Muzeum Budownictwa Ludowego na przechadzkę z etnografem.
Spacer jest od kilku lat y, organizowany przez muzeum w związku z wystawami świątecznymi, które muzeum zaaranżowało specjalnie na, na czas świąt. I jest to zawsze okazja, żeby merytorycznie dowiedzieć się, czym żyli kiedyś ludzie na dawnej wsi na Warmii i Mazurach, poznać zwyczaje, no ale też zobaczyć właśnie, jak wyglądał stół, jak był zastawiony w okresie świątecznym.
Po spacerze o godzinie czternastej wydarzenie przenosi się na plac Świętego Piotra. Tam przed budynkiem Ratusza Miejskiego czeka moc atrakcji.
Będą zarówno warsztaty świąteczne, prezentacje uczniów i przedszkolaków, ale także naszych lokalnych zespołów, przysmaki, bo, bo będzie także kiermasz, będą wystawcy, będzie można zrobić już ostatnie zakupy przed świętami.
A jak święta, to i gość, na którego wszyscy czekają, ci nieco młodsi i ci nieco starsi.
Ja już się cieszę na ten dzień, bowiem od ponad dwudziestu lat przebieram się w strój pani Mikołajowej i wraz z panem Mikołajem przejmujemy klucze do bram miasta.
Głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
A to oznacza, że stery w mieście przejmuje szeroko rozumiana kultura.
Można kupić choinkę, to bardzo przyciąga. Można kupić jakieś y, smakołyki, których nie można kupić w marketach. Y, prezenty, to jest jeszcze czas, żeby prezenty jakieś ostatnie zrobić, takie bardzo nietuzinkowe. Y, no i przede wszystkim razem spędzić ten czas i myślę, że to jest najważniejsze. Y, zresztą zapraszamy, wszystkich Państwa zapraszamy, y, tłumy ludzi pod sceną, rodziców, dziadków, dzieci. Wszyscy razem będziemy śpiewać kolędy. Będzie na pewno bardzo, bardzo świątecznie. Zapraszam ja, Mikołajowa.
Olsztynecki Jarmark Wigilijny już w najbliższą niedzielę, siedemnastego grudnia. Początek imprezy o godzinie dwunastej.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.